To już teraz ranek. Patrzcie, zapomniałem o naklejkach. Tu ma takie fajne. Tu ma tak samo. Z drugiej strony też. Wiecie co? Nie podoba mi się to tu, no bo na obrazku jest sam taki zielony, a tutaj jest taki czarny napis. No nie wiem, spoiler mi się podoba, fajne jest to autko, nie wiem, czy wam się spodoba. Tutaj, jak widzicie, są części, które mi pozostały. Można też zbudować z tego aż trzy modele. Ja zbudowałem ten, no bo mi się najbardziej podoba. Pokażę wam jeszcze można, jeszcze jakie można zrobić modele. Pierwszy model jest tutaj. To jest ten właśnie, co ja mam. Drugi model to jest ten taki. Podoba mi się też fajny pomysł. Może kiedyś go zbuduję. Jak ten mi się już potem nie spodoba. Jeżeli będzie, będzie on taki fajny, on jest taki fajny do stania, można go wystawić. On tak fajny, fajny jest, podoba mi się. Do mojej kolekcji pójdzie. No i tutaj można trzeci zbudować. No, moim zdaniem fajny jest ten samolot. Yy, znaczy samochód. To jest ten. Fajny on jest. Ja, tu możecie sobie przeczytać, zatrzymać, przeczytać. O, mi się podoba. W ogóle dzisiaj fajny widok jest u mnie na dworzu. Bardzo fajny. Patrzcie, jak ładnie. Nie wiem. Ale jak myślicie, ciekawe, czy będzie zima? Możecie napisać w komentarzach, czy będzie zima, czy nie. Będzie śnieg, spadnie. No nie wiem. No, to to by było na tyle. Narka, Elo trzy dwa zero.